Takie równouprawnienie tutaj w Bogocie panuje. Zakaz dla kobiet, a tutaj zakaz dla faceta. I światła są obok siebie. Te światła są w ogóle specjalne, bo i kobieta na zakazie, i na zielonym, wam powiem. Ale są takie, że kobieta jest na zakazie czerwona, ale już na zielonym jest facet. Tylko jak teraz odczytać to światło? Znaczy to jest światło tylko dla kobiety, a to obok, tam to dla faceta. Chyba tak to mam rozumieć. Na tym świetle jest facet, ale jak się przyłączy, to nad nim świeci zakaz przejścia dla kobiet. Trzy światła i różne płcie na nim. To jest naprawdę nienormalne, co się dzieje na tym świecie. Pomału. I jak tu nie kręcić, jak trafiają mi się takie smaczki, jak inteligentna polityka zerowej wizji w postaci dwupłciowej sygnalizacji świetlnej. Przejaw tego możemy zaobserwować na drogach. I śmieszne jest to bardzo, bo w Bogocie, z tego co wiem, jest największa dzielnica prostytucji. Oni tą polityką mają zamiar zadbać o bezpieczeństwo ludzi na drogach. A to, że nie ściemniam, to wstawię moje odkrycie z Bogoty. Z tego co obserwuję, to miasta, stolice są przesiąknięte do cna ideologiami i te światła są tego przejawem. Na tych światłach na przykład panuje dysonans poznawczy. Na zakazie jest facet, A na zielonym kobieta. Sami się zdecydować widocznie nie umieli w tej swojej ideologii. Ciężko mi było uwierzyć w to, że Kolumbia wpadła na ten pomysł i to jakaś tutejsza inicjatywa. Całość pochodzi ze Szwecji i ze związków zawodowych. I teraz, jeżeli myślicie sobie, a co nas to obchodzi, co tam w tej głupiej Kolumbii sobie wymyślili i babeczki na światłach powiesili, myśląc, że tym uchronią społeczeństwo przed śmiercią, się grubo mylicie, bo projekt jest realizowany na całym świecie, również w Polsce. Znalazłam parę takich przykładów. Podam. Oczywiście pod pretekstem bezpieczeństwa ludzkiego. A tak naprawdę w Warszawie czy w większych miastach monitoruje się już kompletnie wszelkie działania ludzi, przemieszczanie się, a co najlepsze, wprowadza się ograniczenia prędkości. I Unia Europejska, jej celem w ramach wizji zero jest do 2050 roku zlikwidowanie wszelkich ofiar śmiertelnych na drogach. Ciekawe, jak to przeprowadzą. Ja znam odpowiedź. Eliminując wszystko, co się porusza po drogach. Mnie już na tym świecie raczej chyba już nic nie zdziwi. Ostatnio podczas szukania nowego dostawcy prądu odkryłam, że Niemcom sprzedają wegański prąd. A raczej wciskają wegański prąd.